Witajcie w audycji Sekrety Wysoczyzny Elbląskiej. Zapraszamy Was w podróż po jej najciekawszych zakątkach. W tym odcinku ponownie zawitamy do malowniczych Kadyn, gdzie tym razem swoją historię opowie nam kadyńska przyroda. Wśród gęstych lasów i urokliwych zakątków odkryjemy jej naturalne skarby, urokliwą Dolinę Grabianki oraz majestatyczny dąb Bażyńskiego.
Kadyny to miejsce niezwykłe. Przenika się tutaj wzniosłość myśli ludzkiej, zrodzonej, zmaterializowanej na tym terenie, z majestatem i pięknem przyrody, która przylega bezpośrednio albo wnika wręcz do tego dominium kadyńskiego. Po prawej stronie też napotkamy olbrzymie drzewo, przepiękne drzewo, ze słabo rozbudowaną koroną, natomiast olbrzymim pniem. No to jest jedno z największych drzew w Polsce, olbrzymi dąb imienia Jana Bażyńskiego o obwodzie 10 metrów i wysokości 20 paru metrów. Nie na próżno nazwanym Jana Bażyńskiego, bo Jan Bażyński był też kiedyś właścicielem Kadyn w wieku XV i XVI rodzina w ogóle Bażyńskich rezydowała. Jan Bażyński wyróżnił się tym, że był rycerzem, który bronił właśnie tych Prusów przed hegemonią Krzyżaków. Ciągle jeszcze mimo olbrzymiej dziupli, w której kiedyś mieściło się 11 żołnierzy nawet w Kadynach, bo to takie próby też tam przeprowadzano w pełnym rysztunku. Na tej ścieżce jest wiele tablic, możemy się zapoznać z różnymi atrakcjami przyrodniczymi, historycznymi Kadyń. Dąb ciągle jeszcze owocuje i pewnie mnie przeżyje. Od wschodu, południa i północy do Kadyn przylega potężny kompleks leśny, który można by nazwać Puszczą Kadyńską, i wrota wąwozów otwierają właśnie nam drogę do tych ostępów, czarownych ostępów, wręcz baśniowych. I jedną z nich, z tych dróg jest słynna Czarna Droga, która wiedzie z Kadyn w głąb puszcza, do serca Puszczy Kadyńskiej, biegnąc około 5 kilometrów. Biegnie ona nad przepiękną małą rzeczką albo strumieniem o charakterze górskim, Grabianką, i meandruje ta droga tak jak i ta rzeka, bardzo dynamicznie, wchodząc coraz w głębsze wąwozy, powoli, powoli się tylko wznosząc, więc jest to piękny szlak wędrówki, nie odczuwamy tej różnicy, a jednak pokonamy, w końcu się okaże, że pokonamy ponad 100 metrów. Grabianka Jest jedną z kilku takich malowniczych rzek Wysoczyzny. Nad Grabianką jest położony rezerwat, największy rezerwat właśnie Wysoczyzny Elbląskiej, Buki Wysoczyzny Elbląskiej, który chroni starodrzew bukowy i zwierzęta i rośliny to zamieszkujące. Znajdujemy się tutaj w strefie krawędziowej, więc tej najbardziej dynamicznie rzeźbionej, może nawet bardziej dynamicznie niż Bieszczady. Przyroda Wysoczyzny Elbląskiej jest niezwykle bogata. Tu porastają Wysoczyznę w około 50% niezwykle żyzne lasy, jedne z najżyźniejszych w Polsce. To są lasy głównie liściaste, ale właściwie z udziałem wszystkich gatunków, oprócz jakichś endemicznych gatunków, które możemy spotkać w Polsce i urozmaicone właśnie również drzewami i krzewami, drzewami wszystkimi iglastymi. Niezwykła jest ta rzeźba terenu. To jest absolutnie, to jest jeden z najpiękniejszych skarbów Wysoczyzny, w której się roztaczają jednocześnie piękne widoki na zewnątrz, ale wewnątrz jest właśnie coś takiego jak taka dynamiczna rzeźba, która stwarza, że ten nastrój przypomina jakieś strony baśniowe, albo nawet czasem z jakąś nutą grozy. Różnice wysokości dochodzą nawet do 100 metrów w niektórych miejscach. I właśnie dnem tych wąwozów, którym jest porana Wysoczyzna, płyną takie malownicze rzeki jak właśnie Grabianka, którą tutaj słyszymy jej szum. Na rzece Grabiance w pewnym momencie, w trzecim kilometrze mniej więcej za Kadynami, możemy zobaczyć ciekawostkę zrobioną rękami człowieka. To są 7 stopni wodnych, katarakta, takie katarakty, które służyły wtedy uregulowaniu tej rzeki. Po prostu zmieniono jej bieg i żeby pozostało tam do dzisiaj widać to starorzecze częściowo, a puszczono nowym i żeby uspokoić troszkę tą rzeczkę, właśnie postawiono te katarakty. Gdy Państwo przyjdziecie do Kadyn, po obejrzeniu samej wsi i nacieszeniu się nią, warto wniknąć w okoliczne lasy, w czarowne, baśniowe wręcz ostępy, żeby odkrywać te niezwykłe skarby, które tu jest bez liku.